Could you be the one to call when I lose control?
Witamy w kolejnym dniu.
Tak.
I gdzie dzisiaj ruszamy? Na Kasprowy Wierch, tak?
Tak.
Tak, musimy wejść pod taką wysoką górę.
A ja nawet się nie męczę.
Nie zmęczysz się? Wczoraj dałaś radę, to i dzisiaj dasz. Tak. Brawo. Lili, co, czekamy w kolejce już na Kasprowy Wierch? A kuku. <laughs> A kto nam pilnuje kolejki?
Tata.
Tatuś, no.
Do 4 lat. Kacperuś tam i z powrotem 109 i mama z tatą 129 tam i z powrotem. Tak?
Tak.
Tyle kosztuje bilecik, jakby ktoś chciał wiedzieć. Ale kogoś od, jak się nazywa, kochanie, to? Odwróć, odwróć. Stacja edukacja, tak. Kogoś w pomarańczowych ciuszkach i będzie nas oprowadzał. Mamy zbierać pieczątki, tak? Trzy pieczątki, trzy miejsca i wracamy na dół. Okej.
Czekasz w kolejce? Tak. Już jesteśmy blisko, no nie? Teraz my będziemy. Zostaw, myszko, te śmieci. Wchodzimy, dawać. Hopa. Uhu. Idziemy, idziemy, łobuzy. Gorąco ci? Żeś się spociła nam.
Lili, jesteśmy na górze, zaraz damy Amciu. Chodźcie. Chodź.
Do jedzenia? To chodź, poczekaj, niech sobie Lilisia zje ten jogurcik i idziemy dalej. I zapytamy się. Jogurcika, Kasperek?
Lili, co mamy, przerwę?
Przerwę.
Jesteśmy już na samej górze. I co, gdzie zaraz idziemy?
Tak, a tam panie są, widzisz?
Tak.
Zaraz do nich pójdziemy i panie nam powiedzą co ten, a potem musimy iść tam szlakiem pewnie dalej. I zbierzemy trzy pieczątki i będzie na końcu dyplom. Prawda? Trzymamy się z daleka od krawędzi.
Mamy już wszystkie pieczątki. I gdzie idziemy teraz? Odebrać dyplom?
Tak.
No to szybciutko. To musi pani zbierać, są punkty 3. Tak.
Kasper.
Jest naprzeciwko wejścia do sklepu.
O, tu już nie ma błędu. <laughs> Tu już nie ma błędu, już jest okej. Wow, super.
O. Pokaż mamusi dyplom, pokaż dyplom. O, trzymaj. Mamy dyplom. I tu odznakę ma Lilusia, brawo. I co? Koniec naszej wycieczki dzisiaj? Zaliczony jest Kasprowy Wierch, tak? I gdzie teraz idziemy? Do wyciągu? A co ty robisz?
Lili, i co?
Jestem na autobusie.
Jesteśmy na wyciągu, tak?
Tak.
No.
Pojedziemy.
Przesiedliśmy się do drugiego i zjeżdżamy w dół. I co? Fajnie jest?
No i było bardzo wysoko.
Było bardzo wysoko, masz rację, Kasperusiu. Ty się z tatą wspiąłeś tak wysoko, tak?
Zostawiamy za sobą drogę, co?
Tak. Czekaj, to... Uuu, wróć, chciałabyś, o zobacz.
Parę
Wow. Uuu, hello, Lili. Tańczysz? To jest tańcząca dziewczynka, tata. I odznaka, brawo. Uuu, zobacz, jak fajnie. I co, idziemy nad jeziorko? Fajne? Nad strumyczek? Wow. Chodź, już nie wpadła nam tutaj. Wow. Wow.